Logistyka to nie tylko transport, tiry, samoloty, porty, magazyny i produkcja. To także wojsko, banki, finanse i inne instytucje. To najbardziej oblegana specjalność o wysokiej międzynarodowej renomie.
Wiecie, że logistyka to bardzo szerokie pojęcie? Zarządzanie majątkiem, kierowanie ludźmi, organizowanie, planowanie, koordynowanie, monitorowanie, przepływ materiałów, informacji, pieniędzy w przedsiębiorstwie. No jest tego troszkę, ale najczęściej logistykę kojarzymy z magazynami. Wszystko, co zostaje wyprodukowane, musi być gdzieś przewiezione, dostarczone i przechowane. I zaskoczę Was trochę, bo logistyka to także służby mundurowe, bo przecież logistyka wywodzi się z wojskowości. To właśnie wojsko potrzebowało i potrzebuje nieustannego zaopatrzenia. Ósmoklasisto, jeśli zastanawiasz się, jaką szkołę wybrać, postaw na naukę w Zespole Szkół numer jeden imienia Cypriana Kamila Norwida w Świdniku. Nowoczesny zawód to dla Ciebie szansa na ciekawą pracę.
U nas nauczysz się planować, organizować i kontrolować procesy zarządzania materiałami, surowcami oraz produktami, przyjmować, przechowywać i wydawać towary z magazynu, obsługiwać programy komputerowe, prowadzić dokumentację magazynową i transportową, planować i organizować procesy transportowe. Ta klasa jest dla Ciebie, jeśli jesteś przedsiębiorczy i kreatywny, posiadasz zdolności planowania i organizowania, masz wyobraźnię, jesteś zorganizowany i uporządkowany.
Absolwenci technikum logistyki mogą podejmować pracę w działach logistyki przedsiębiorstw przemysłowych, przedsiębiorstwach handlowych, dystrybucyjnych i usługowych, przedsiębiorstwach transportowo-spedycyjnych i jednostkach samorządu terytorialnego, między innymi w policji i wojsku.
Logistyka jest obecna wszędzie. We współczesnym świecie ranga zawodu logistyka ciągle wzrasta. Warto wiedzieć, że specjalista od logistyki jest jednym z najlepiej płatnych zawodów. Dobrze wykształcony, wysokiej klasy specjalista znajduje pracę nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Logistyk jest po prostu zawodem przyszłości. Wybierz mądrze. To my jesteśmy Twoją drogą do sukcesu. Wybierz sobie zawód, jaki lubisz, a całe życie nie będziesz musiał pracować. Zapraszamy do Norwida na kierunek technik logistyk.